Gościem Radia 103,1 FM, WPNA TV jest dzisiaj pan Piotr Rubik. Dzień dobry, witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam panią i wszystkich słuchaczy radia. Bardzo się cieszę, że możemy porozmawiać.
Widzę, że u pana przepiękna pogoda, no ale jak może być inaczej w Miami? No tak, piękne słońce. Mam nadzieję, że to słońce razem z tym niesamowitym koncertem, czyli wyjątkowy muzyczny koncert, który już zbliża się dużymi krokami do Chicago, bo 16 lutego w CopernicusCenter usłyszymy przepiękne piosenki o miłości. Ale zanim do tego przejdziemy, dla tych, którzy być może nie znają, to przypomnę, pan Piotr Rubik, polski kompozytor, dyrygent, producent muzyczny, wiolonczelista również jest moim Państwa gościem.
Mhm.
Panie Piotrze, no właśnie w Miami jesteśmy, do tego Miami przeniósł się pan całkiem niedawno. Czy już spełnia się ten American Dream, o którym tak marzy się w momencie, kiedy jeszcze mieszkamy w Polsce, a nie tutaj? Czy spełniają się pana marzenia związane z Ameryką, ale też z projektami, które tutaj pan w Ameryce zapewne planuje lub już są w trakcie realizacji?
No, przenieśliśmy się na Florydę już półtora roku temu, więc czas szybko leci. Na pewno się spełniają moje marzenia, ponieważ ja zawsze marzyłem o tym, żeby mieszkać na tropikalnej wyspie nad oceanem, mieć cały rok lato i tu odnaleźliśmy właśnie swoje miejsce na ziemi, bo jest nie dość, że cudowna pogoda, to są tak genialne wibracje, tak fajna energia do życia, że no każdy ma ten inny swój American Dream. Może to nawet nie American Dream, bo tutaj muszę powiedzieć, że miejsce, gdzie mieszkamy, to jest bardzo się różni od reszty Stanów Zjednoczonych. To jest taka troszeczkę bańka, bo Miami jest bańką, a jeszcze wyspa, na której jesteśmy, jest w ogóle bańką dobrej pogody, fajnej energii. Właściwie można powiedzieć, że mieszkamy na Karaibach bardziej niż w Stanach Zjednoczonych, bo 70% mieszkańców naszej wyspy to są Latynosi. I dzięki temu mamy taki totalny luz tutaj. Więc pod tym względem American Dream czy jakikolwiek dream się spełnia. I ja zawsze powtarzam, że trzeba spełniać swoje marzenia. Nie można czekać, aż się same spełnią. Trzeba robić wszystko, żeby te marzenia spełniać. Ja te marzenia spełniam od dziecka, bo na początku marzyłem, żeby być kompozytorem, żeby być muzykiem. Potem marzyłem, żeby mieć wspaniałą rodzinę. Potem marzyłem właśnie, żeby mieszkać w takim miejscu, jakim mieszkam, więc te marzenia spełniam. I to jest odpowiedź na pierwszą część pani pytania. Natomiast <laughs> druga część to oczywiście pracuję pilnie nad tym, żeby zrobić tutaj bardzo fajne projekty.
Wydaje mi się, że już za rok będzie można powiedzieć, że coś się zaczyna. W Stanach Zjednoczonych jest zupełnie inaczej niż w Polsce, jeśli chodzi o pracę, współpracę z ludźmi, tak zwany networking i w ogóle nawiązywanie kontaktów. Musiałem się tego zupełnie nauczyć od nowa. Tak naprawdę z Polski przywiozłem swój talent i możliwości, natomiast całą otoczkę tego biznesu, który jest tutaj, muszę poznawać zupełnie od nowa, jest zupełnie inaczej, ale wszystko jest na dobrej drodze, więc bardzo się cieszę, że no, spełniam ten swój amerykański sen. Każdy ma inny, ja mam taki właśnie.
Powiedział pan, że wielokulturowość i ta latynoska, latynoamerykańska krew, czy być może w kolejnych projektach muzycznych to też jest jakąś inspiracją dla pana?
Tak, dlatego że ja niedawno skomponowałem bardzo fajną piosenkę o Miami, w takim klimacie bardzo popowo-latynoskim. W tej chwili jestem na etapie szukania solistki do tego utworu. Powinna być to osoba właśnie z korzeniami latino, ale Amerykanka, czyli piosenka jest po angielsku. Nie jest łatwo znaleźć kogoś tak zdolnego, kto jeszcze nie jest, że tak powiem, kto jest jeszcze w zasięgu finansowym, ale no, piosenka jest bardzo fajna, bardzo przebojowa, więc mam nadzieję, że już niebawem również na antenie waszego radia będziecie mogli jej posłuchać. Natomiast już niedługo wychodzi też nasza płyta z Magdą Beredą, Arbuzowy Zachód Słońca. Na 14 lutego na Walentynki jest premiera, bardzo fajne, miłosne piosenki. Zresztą Arbuzowy Zachód Słońca usłyszycie Państwo też w Chicago podczas koncertu, bo gramy ten utwór, bo to jest bardzo miłosny utwór, a ponieważ koncert niech mówią, że to nie jest miłość, to jest koncert bardzo romantyczny, koncert właśnie walentynkowy. Będzie wiele wzruszeń, wiele emocji, wiele momentów, żeby się uśmiechnąć, pośpiewać razem, poklaskać. Myślę, że będzie bardzo fajna atmosfera. Te koncerty gramy w Polsce już od wielu miesięcy, cieszą się ogromnym powodzeniem i ja się bardzo cieszę, że po 7 latach wreszcie mogę z powrotem zawitać z koncertem do Chicago.
My też nie możemy się doczekać. No właśnie, koncerty w Polsce, tak troszeczkę łączy pan życie zawodowe między Miami, między Stanami Zjednoczonymi a Polską. To zapytam o to, miał pan okazję już występować tutaj w Chicago. Oczywiście na pewno bardzo jest pan rozpoznawalny przez Polonię, bez względu na to, na którym krańcu Ameryki pan jest. Ale czy cieszą pana te spotkanie z Polonią? Czy cieszą pana te spotkania nie tylko w Chicago, ale w tych pozostałych miejscach? I czym one się różnią od tych, które ma pan ze swoimi fanami w Polsce?
Bardzo mnie cieszy każde spotkanie z publicznością, inaczej nie latałbym po świecie, żeby grać koncerty. Jest to dla mnie wielka satysfakcja, że możemy sobie wzajemnie dać tyle pozytywnej energii, ponieważ moje koncerty to nie tylko muzyka, to jest właśnie dobra energia, dobre emocje, dobre wartości. Możemy się naładować wspólnie tymi cudownymi emocjami. Bardzo się zawsze cieszę i powiem szczerze, że tak naprawdę publiczność w Chicago się nie różni od publiczności w innych miejscach na świecie, ponieważ te koncerty zawsze wywołują podobne odczucia, czyli euforię, radość, dobrą zabawę i cieszę się, że po 7 latach znowu będziemy mogli to poczuć tutaj właśnie w Chicago.
Dokładnie tak. Powiedzmy więcej na temat koncertu. Czego może się więc spodziewać? No, wiemy, że tytuł jest Niech mówią, że to nie jest miłość. To będzie weekend walentynkowy, więc tych piosenek o miłości na pewno nie zabraknie, ale pana koncerty są też niesamowite pod względem interakcji z publicznością. Czy wspólnie będziemy mogli śpiewać wielkie przeboje Piotra Rubika i jego gwiazd?
Na pewno będzie dużo wspólnego śpiewania. Wierzę, że chicagowski chór okolicznościowy stanie na wysokości zadania. To jest bardzo dobry termin na ten koncert, ponieważ my tymi piosenkami możemy... Czasami ludzie się zastanawiają, co sobie powiedzieć w walentynki, jak wyznać sobie miłość. Słuchajcie, nie ma lepszego sposobu na wyznanie miłości niż przyjście na ten koncert, ponieważ tam będzie tyle różnych momentów, żeby się, nie wiem, złapać za rączkę, popatrzeć sobie w oczy, pośpiewać do siebie. Będzie tak romantycznie i tak wesoło, że sami tego lepiej nie wymyślicie. Będziecie mogli razem ze mną pośpiewać. To nie tylko, oczywiście nie zabraknie tych najbardziej znanych przebojów, ale będą też piosenki premierowe, zupełnie nowe. Niech mówią, że to nie jest miłość, czyli najpiękniejsze piosenki o miłości. Ciężko było wybrać te najpiękniejsze spośród tych wielu, które napisałem. Mam nadzieję, że te, które wybrałem, wprawią w was wyjątkowo walentynkowy nastrój. Wystąpią ze mną znakomici soliści Oliwia Wieczorek, Marta Moszczyńska, Michał Gasz, Marcin Januszkiewicz. Zagrają ze mną znakomici muzycy z Polski, także będzie dużo, dużo pozytywnej energii.
Zapraszamy 16 dnia lutego, Copernicus Center, godzina 5:30 po południu. To nie tylko wielki, no, wspaniałe święto muzyki, które pan Piotr tutaj ze sobą i z całym zespołem, z orkiestrą przywozi do Chicago, ale to również wielkie emocje, które faktycznie towarzyszą nam podczas spotkań z panem, podczas wyrażania miłości, bo myślę, że ten koncert, bilety na ten koncert to jest świetny prezent na walentynki właśnie dla tych, których kochamy, szanujemy, z którymi się przyjaźnimy, bliskich osób naszemu sercu, bo przecież nie tylko można przyprowadzić partnera, można przyjść z przyjaciółką, z rodziną, z dziećmi. Tak naprawdę każdy będzie mile widziany i każdy będzie przeżywać te wszystkie emocje, które muzyka za sobą niesie pana właśnie w Copernicus Center. Teraz chciałabym pana zapytać o co, wiem, że powstają projekty, to co pan mówi, Na pewno te wszystkie piosenki, które już się pojawiają na naszej stacji, pojawią się również na koncercie, pojawiać się będą nowe, ale jakiej muzyki słucha Piotr Rubik, zanim zaprezentuje ją na scenach, to czego pan słucha? Chciałabym tak troszeczkę dowiedzieć się od panu nieco więcej.
Powiem szczerze, i to jest zawsze wielkie zaskoczenie dla osób, z którymi rozmawiam, ja praktycznie w ogóle nie słucham muzyki w domu ani nigdzie. Po wielu godzinach pracy nad utworami, to, co mnie najbardziej cieszy, to cisza. Nie chcę sobie zaświecać głowy utworami innych ludzi. Muszę zachować pewną taką czystość umysłu, świeżość umysłu, żeby móc napisać i wydobyć z siebie swoje nuty, więc nie słucham muzyki. Poza tym muzyka dla mnie niestety jest odarta z magii, bo ja tak dużo wiem na temat muzyki, że kiedy słyszę jakąś piosenkę, to od razu widzę wszystkie użyte instrumenty, widzę nuty, widzę wszystkie efekty. To jest trochę tak, jak lekarz patrzy na zdjęcie rentgenowskie. Po prostu widzę wszystko, więc i niech tak będzie. Dla mnie muzyka jest formą wyrazu i bardzo się cieszę, że inni słuchacze właśnie nie mają takiego odczucia jak ja, że mogą wsłuchiwać się w muzykę i właśnie poczuć jej magię. Dlatego ja nie słucham muzyki, wolę poczytać książkę.
Ale gdyby pan miał wskazać jeden utwór, który najbardziej, jeden utwór na świecie, który istnieje, który najbardziej oddaje pana charakter, to który byłby to utwór?
Ojej, no to musiałbym pewnie wskazać jakiś mój utwór i to jest bardzo, no bo jeśli mój charakter, to mój utwór, bo tak naprawdę moja muzyka jest częścią mnie i jest to jakby przedłużenie moich myśli, mówi więcej o mnie niż tysiące słów. Ja myślę, że chyba najbardziej taką piosenką, która oddaje mój charakter, to jest Psalm dla ciebie.
Piękny, piękny, tak. I ten psalm dla ciebie chicagowska publiczność będzie mogła usłyszeć już 16 lutego w Copernicus Center. Myślę, że będzie to moment na to, aby spotkać tam pana. Myślę, że będzie to być może moment na to, aby, prawda, gdzieś tam wymienić się zdjęciem, płytą, wziąć autograf od pana. Na pewno chicagowska publiczność będzie również na to czekać. Życzę oczywiście powodzenia. Nie możemy się doczekać już tego koncertu. Myślę, że Copernicus Center, jak zwykle serce Polonii w Chicago, tego dnia, w momencie, kiedy pan i pana artyści pojawicie się na scenie, będzie najbardziej, najgorętszym, najbardziej przepełnionym miłością miejscem w całym Chicago i w całej Ameryce.
Zdecydowanie jestem przekonany, że tak będzie. Wydaje mi się, będzie o wiele goręcej niż dzisiaj mamy tutaj na Florydzie. Ja przywiozę ze sobą dla was troszeczkę tego słoneczka i razem z dobrą energią Zaprezentujemy Wam ten wyjątkowy koncert, więc myślę, że gorętszego miejsca w Chicago ani w ogóle w Stanach Zjednoczonych tego dnia nie będzie.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Pan Piotr Rubik był naszym gościem. Widzimy się w Chicago 16 lutego na wielkim walentynkowym koncercie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.